Rozmawiamy z Grzegorzem Wajsem, organizatorem Memoriału Królaka. Powiedz Grzegorz, czwarty raz Memoriał Królaka na Służewcu. Jakie wrażenia?
No, wrażenia na Służewcu są zawsze dobre. Trasa techniczna dla kolarzy, pokręcona, pofałdowana, można powiedzieć lekko, z lekką trelinką przed finiszem, szeroki finisz, można powiedzieć alejki takie wąskie, techniczne, więc kolarze naprawdę tutaj mieli konkretną przygotowaną trasę na rundach. Runda liczyła dwa i pół kilometra niespełna, więc jak na piętnasty jubileusz Stanisława Królaka można powiedzieć, że jak już co roku w tym miejscu kolarze bawią się świetnie, dobrze się czują. No i przede wszystkim dużo emocji do samego końca, bo dzisiaj piętnasty Memoriał Stanisława Królaka wygrał na solo Adam Zuber, więc wielkie gratulacje dla tego kolarza, bo to było naprawdę fajne ściganie.
Na rowerach M T B sukces powtórzył zawodnik z zeszłego roku.
No tak, na wyścigach konnych na Służewcu konkretnie tutaj mamy Memoriał Królaka zawsze podzielony na wyścigi M T B i na wyścigi szosowe. W wyścigu M T B, M T B to wygrał Maciej Petryszyn, po raz drugi z rzędu raz zabrał pompkę Królaka, to najwyższe trofeum. No i widać było, że jego poziom tutaj był równie mocny jak w tamtym roku, gdyż wygrał to na solo z zdecydowaną przewagą, tak jak i na szosie, wcześniej mówiłem, Adam Zuber.
Kilka słów, Grzegorz, o organizacji, bo e, muszę przyznać, że jestem pod dużym wrażeniem tego, co ty robisz, zresztą nie tylko tutaj, ale i na Poland Bike'u, i na Starachowickiej Strzale, e, gdzie zawsze jestem, gdzie zawsze lubię być. E, powiem tak, no, organizacja przypomina mi szwajcarski zegarek. Jak jest piętnasta trzydzieści dekoracja, jest piętnasta trzydzieści dekoracja, jest dwunasta start, jest dwunasta start. Noż ile razy byłem na różnych wyścigach i to się przeciągało, piętnaście minut, pół godziny, czasami nawet godzinę. Wyniki się gubiły, nie wiadomo było co, gdzie, jak, a tutaj po prostu bęc, bęc, bęc. Przypomina mi to organizację na Tour de Pologne, no, do niczego innego się tego nie da porównać.
Dziękuję bardzo, że tak uważasz. Oczywiście jest to dla mnie satysfakcja, że ludzie tak myślą, że nasza organizacja jest na wysokim poziomie, dobrze zsynchronizowana, skoordynowana. Nad tym pracujemy non-stop, nieustannie. Dobieramy odpowiednich właśnie zawsze ludzi do tego, których już mamy ten sztab taki sztywnych ludzi, w sensie taką najważniejszą grupę przy organizacji od samego początku mamy. Także każdy wie, co ma robić, z czym to się wszystko, jak to się mówi przysłowiowo, je. I, i dlatego wszystkie te dokładne dekoracje, jak to mówisz, czasowo, te wszystkie inne wyniki, które zawsze u nas są tak, jak powinny być. No właśnie dlatego właśnie są, że każdy odpowiada za swoją działkę, jest to bardzo precyzyjnie wcześniej Na odprawach zapowiedziane, że tak ma być. No i tak staramy się działać, żeby było to jak najlepiej, żeby zawodnicy mogli się czuć swobodnie, żeby wynik był na bieżąco, dobry wynik, żeby był. Tego się zawsze trzymamy. No i dokładność czasowa, tak jak mówiłem wcześniej, czyli te, te, te minutowy program, zawsze trzymamy się go niemal co do minuty. Niech tak zostanie dalej.
Naprawdę mega, mega dobrze zgrany team. Sięgnijmy trochę do historii. Powiedz mi, jak to było w końcu z tą pompką Królaka, bo ona nie bez powodu jest zakrzywiona. Krąży legenda, że Stanisław Królak lał tą pompką kacapa i do dzisiaj nie wiadomo, czy, ten, czy ta sytuacja rzeczywiście miała miejsce, czy to jest legenda, czy tak było naprawdę.
No, legenda, historia zawsze jest legendą, historią. Przyjmijmy, że to była legenda, jest to legenda. Jak było tak naprawdę, nie dowiemy się tego już nigdy w życiu. Są różne wersje, są różne anegdoty. Pompka była użyta, bądź nie była użyta. No, wiemy jedno, że dzisiaj od piętnastu lat głównym trofeum jest wykrzywiona pompka Królaka, która jest wręczana właśnie szosowcom i kolarzom na rowerach górskich. I ta słynna pompka jest, można powiedzieć, takim wyjątkowym trofeum na skalę nie tylko Polski, ale również na skalę światową, bo taką historię, taką legendę właśnie my, Polacy, polskie kolarstwo ma.
Statuetka naprawdę wyjątkowa. Miałem ją w ręce. No, powiem ci tak, gdybym taką pompką dostał po plecach, to po, na oją to trafiam bez dwóch zdań.
No nie, no pompkami to się już nie bijemy.
<laughs>
Nigdy się nie bili kolarze, można powiedzieć, pompkami, więc jest to trofeum, jest to taka symbol Królaka właśnie, upamiętniający doskonale czasy Stanisława Królaka. Ja tylko przypomnę, że Stanisław Królak to był prekursorem kolarstwa, to od Stanisława Królaka, można powiedzieć, tak zaczęło się to kolarstwo prawdziwe, bo następcą później byli Ryszard Szurkowski świętej pamięci, Stanisław Szozda świętej pamięci, później to byli Leszek Piasecki, Michał Kwiatkowski teraz aktualnie, Rafał Majka, więc Stanisław Królak, Królak nadał takiej, można powiedzieć, pasy dobrej, takiej, takiej, takiej.
Od niego de facto zaczęło się kolarstwo w Polsce.
Od niego wszystko. Od niego zaczęło się, od Stanisława Królaka zaczęło się tak na dobre kolarstwo. Zawsze pan Ryszard Szurkowski świętej pamięci, zawsze to powtarzał na różnych spotkaniach, ze mną rozmawiał osobiście, że dzięki Stasiowi on go zaszczepił właśnie w tą pasję, ten zwycięski wyścig pokoju jako pierwszy Polak Stanisław Królak wygrał w pięćdziesiątym szóstym roku. Wtedy wielkim fanem, wielkim, można powiedzieć, kibicem był właśnie Ryszard Szurkowski. No i wsiadł na rower, później był mistrzem świata, mistrzem olimpijskim, więc to się tak zaczyna właśnie, że ktoś musi dać ten taki moment dobry, żeby później to wszystko poszło do przodu.
Super. Grzesiu, powiedz mi, jakie plany na przyszły rok?
No, plany na przyszły rok, jak co roku staramy się trzymać przede wszystkim, organizujemy cykl Lotto Poland Bike Marathon, wyścig na rowerach górskich to jest, który się odbywa w dziewięćdziesięciu pięciu procentach na Mazowszu. No i tego będziemy się bardzo mocno trzymać, gdyż Lotto Poland Bike Marathon to jest nasze takie, można powiedzieć, taka perełka w tym, przy w tych wszystkich organizacjach. No i oczywiście i przede wszystkim Memoriał Stanisława Królaka będziemy tutaj kultywować cały czas i będziemy organizować na najwyższym poziomie, jakim się tylko da możliwie. No i Starachowicka Strzała, wyścig szosowy również tutaj, gdzie już przypominam i zapraszam tutaj kolarzy wszystkich. dwudziestego piątego maja, ostatnia niedziela maja tego roku, ruszy Starachowicka Strzała. Fantastyczny wyścig na rundach, ściana Świślina słynna, trudny podjazd, ale krótki, ale, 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 ale dość trudny, więc do przejechania dla każdego, każdy może swoich sił spróbować na Starachowickiej Strzale, która będzie właśnie ostatni weekend, ostatnia niedziela maja.
Ścianka Świślina czeka. Fajnie. Dzięki Ci, Grzesiu, bardzo za rozmowę. No i do zobaczenia na Starachowickiej Strzale.
Dziękuję bardzo, do zobaczenia na Starachowickiej Strzale, ale jeszcze zanim Starachowicka Strzała będzie, to już w tą najbliższą niedzielę teraz y, będzie Lotto Poland Bike Marathon w Nadarzynie. Wszystkich zachęcam do sprawdzenia swojej nogi na rowerach górskich, wystartowania. Fantastyczne miejsce do startu, piknikowe iście ala Łazienki Królewskie, więc samo miejsce startu jest takie wyjątkowo urokliwe i fantastyczne, więc warto przyjechać i pościgać się na rowerach górskich. Zapraszam i do zobaczenia na trasie wyścigów organizowanych Poland Bike Marathon.
Dzięki Ci serdecznie.
Dziękuję bardzo i do zobaczenia.